Witam Państwa bardzo gorąco z tej strony, Akvez, to oczywiście kolejny materiał na moim kanale z serwera 4Life. W dzisiejszym dniu nagramy sobie od zera do milionera. Oczywiście nazwa nie jest w pełni autorska, bo wiele youtuberów posługiwało się tą nazwą, ale spokojnie. Ta seria będzie się wyróżniała czymś po prostu innym niż u innych osób. Będzie po prostu bardziej taka rozbita, rozłożona na czynniki pierwsze. Oczywiście nie wszystkie rzeczy, bo niektóre aspekty będą podobne, bo po prostu nie da się inaczej nagrać tego. Chciałem wymyślić inną nazwę, lecz mi się nie udało. No, nie było to takie proste. Kumałem, myślałem, no ale jednak ta nazwa najbardziej odzwierciedla to, co chcę nagrać. Dobra, nie przedłużając, zapraszam was do materiału i na mój serwer Discord. Dobra, teraz już możemy oficjalnie lecieć z odcinkiem.
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my whole.
Pierwszy materiał z tej serii będzie troszeczkę taki nietypowy, ponieważ no nie spotkałem się bynajmniej z taką teorią, czy jak to można nazwać. Ogólnie będziemy zaczynali od 15 tysięcy, dlatego w dzisiejszym materiale będziemy po prostu pracować. Ten materiał nie będzie jakiś taki mega ambitny, rozbudowany, ponieważ musimy dorobić do 15 tysięcy i zaczniemy od kwoty 15 właśnie tysięcy. Tak, powtórzyłem dwa razy 15 tysięcy, ale nie jest to istotne. Później będą materiały właśnie kupno-sprzedaż, również jakieś, nie wiem, przeglądy tych giełd w mniejszym stopniu, bo już tutaj pojawił się taki materiał na moim kanale. Ale ogólnie chcę zacząć od 15 tysięcy kwoty. Zarobiłem sobie, pracowałem głównie chyba na magazynie, jeśli się nie mylę. Tak, większość myślę, że czasu spędziłem na magazynie, ale dzisiaj po prostu magazyn jest troszeczkę bardziej nudny, dlatego pojedziemy sobie na Kuriela, który znajduje się a, tutaj nie można, no przy San Fierro tak naprawdę, już nie rozwijamy się o nazwę. Jest oczywiście też odcinek z pracowania na ten. Dobra, opłać parking na 30 minut. Jest oczywiście też odcinek z pracy na kurierze, więc też tak jest to fajnie wygląda. Dobra, weźmy sobie Transmax Express. I popracujmy do 15 tysięcy, zarobimy 15 tysięcy i zobaczymy, jak tam będziemy z czasem. Bo jeśli będzie, to... Poczekajcie, poczekajcie, bo to już tyłem do magazynu, dobra. Tu mamy magazyn, ok. Więc popracujemy sobie i zobaczymy, jak będziemy z czasem, bo jeśli szybko zarobimy te 15 tysięcy, to myślę, że jeszcze w tym materiale kupimy jakiś pojazd, no po prostu kupimy, tak? No bo będziemy szukali, znaczy ja będę szukał, a potem będę wam nagrywał, więc tak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że nie zostanę zlinczowany za to, że ten materiał będzie troszeczkę na początkowo zarobkowy, no bo jednak będziemy pracować, a jednak każdy spodziewał się, że od razu zaczniemy z grubej rury i od razu kupimy, sprzedamy jakiś pojazd, bo po prostu nie jest to takie proste. Znaczy, tak, nie jest to takie proste znaleźć taki pojazd, który nie kosztuje aż tak dużo i można na nim zarobić. Gracze też nie są głupi i po prostu nie będą chcieli stracić pieniędzy, tak? No bo jednak wiadomo. Seria polega... Aha, zostałem staranowany, więc Fajnie. Zostałem staranowany, ale i mamy 86%, więc jak widzicie, to są gracze For Life'a, welcome. Dobra, a tak serio to nie każdy jest taki, a to trafiliśmy na jakiegoś typowego buraka, którego nie szanuję, okej. Dobra, udajemy się właśnie do Las Venturas zawieźć paczki, mam nadzieję, że szybko zarobimy te 15 tysięcy i odcinek będzie w miarę fajny. Jeśli macie jakieś pomysły, możecie oczywiście pisać w komentarzach, bo bardzo fajnie, gdy mogę się wzorować właśnie wami, bo to tak naprawdę ich materiały są tworzone dla was, dla moich widzów, tak? Więc fajnie by było. A i chciałem bardzo gorąco wam podziękować za tak liczne wyświetlenia pod materiałami, lajki w górę, WoW, naprawdę jak robicie rozpierdziel, kurczę, aż chce się nagrywać na tego YouTube'a, chce się tworzyć te nowe materiały, poświęcać swój czas, bo wiadomo, to też YouTube to są wyrzeczenia, tak? No bo jednak wiadomo, odcinek trzeba zmontować, wrzucić, poprosić grafika, żeby zrobił grafikę, opublikować, udostępnić. No troszeczkę jest to proces pracochłonny i troszeczkę trzeba poświęcić tego czasu, no nie oszukujmy się. Myślę, że najwięcej tracimy na samym montażu niż na nagraniu materiału, ponieważ materiał nagramy, no nie wiem, przypuśćmy te 9 minut, plus minus, no bo wiadomo, jeszcze zdarzają się jakieś błędy, tutaj jakiś szum, no cokolwiek, jakieś, ktoś, nie wiem, zaczął do drzwi pukać, telefon zadzwonił, więc wiadomo, ten czas może zostać wydłużony. O, rendering trwa tak od godziny, myślę, wzwyż, bo tutaj zależy, nawet jeśli nie dajemy aż tak dużo animacji, same po prostu ułożenie, dopasowanie dźwięku, czyli wysokości tonu muzyki, no to troszeczkę zajmuje czasu, bo wiadomo, każda piosenka ma wyższą tonację, niższą i po prostu mimo, że na przykład wyciszę na 42, no to jedno nadal będzie słychać, a drugiego nie. Więc to tutaj naprawdę trzeba się troszeczkę namęczyć. Komputer akurat mam dobry procesor, więc myślę, że ten rendering w 1080p to jest około 10 do 15 minut, tak już w maksie, tak? Więc myślę, że nie jest to długo. Kiedy chciałem w 4K, no to troszeczkę tutaj myślę, że pół godzinki było spokojnie. No, jeśli chciałem w 4K, ale uznałem, że po co nagrywać w 4K, tutaj dużo więcej waży niż te 1080p, a tak naprawdę nie widać tej jakości, no bo jednak GTA nie pozwala w 4K grać, bynajmniej San Andreas, bo myślę, że w piątkę no już byłoby troszeczkę to lepiej widać, ale San Andreas myślę, że nie. Co jeszcze? O czym mogę jeszcze moim drogim widzom wspomnieć? Kurczę, muszę się zastanowić tak chwilę, bo poczekajcie. A, pojedziemy sobie tędy i przejedziemy przez most. Aha, przywaliłem, okej. Więc zawróćmy sobie. Więc no mam nadzieję, że mnie nie zlinczujecie za to, że kurde ten odcinek jest taki inny. Znaczy, no bo wiecie, nazwa troszeczkę odbiega od aktualnego kontentu, który nagrywam, no bo jednak Od zera do milionera, no ale teoretycznie można się kłócić tutaj, bo jednak możemy zarobić sobie pieniążki i też można powiedzieć od zera do milionera pracować na pracach dorywczych, więc tutaj jednak nie jest taki content oderwany zupełnie od treści materiału. A, jeszcze pojawi się filmik, kiedy będę uciekał z Jonem, nie wiem, chyba tak się mówi, no ten nowy samochód, co wyszedł niedawno, no to Zion, Ziom, nie wiem, no to będę nim uciekał, więc wyczekujcie materiału. No, więc muszę jeszcze go zmontować, grafikę już mam, więc myślę, że będzie fajnie. A może nagram jeszcze raz? Nie wiem, dobra, na początku obskoczymy sobie te dwa blipy tutaj, po tej mojej prawicy, potem skoczymy tutaj i myślę, że będzie fajnie, dobra. Wysiądźmy sobie z tego Trans Express. W ogóle, kurczę, nie mogę w to uwierzyć, że zaufaliście mi na nowo. Oczywiście pewnie nie wszyscy, ale bardzo dużo osób znów, kurczę, powierzyła mi swój czas tak naprawdę, no bo jednak oglądając mnie, no to czas leci, tak, nieubłaganie, szybko, bardzo. Więc dziękuję bardzo. A, i chciałem wam oczywiście was bardzo gorąco zaprosić na serwer Discord, bo tam się wszystko dzieje. No po prostu mamy tam, nie wiem, giveawaye, tam pierwsi się dowiecie, jaki materiał nagrywam, tam są wszystkie ankiety. No po prostu Discord to jest taka społeczność wariatów Akvez'a. A, i jeszcze oczywiście będę tworzył grupę na Facebooku, nową grupę na Facebooku i fanpage'a, ponieważ aktualny jest troszeczkę naciągnięty, rozwalony w ogóle, brak ładu, brak administracji, więc tutaj będę musiał to ogarnąć, ale to jak troszeczkę jeszcze więcej podskoczy mi tych wyświetleń i lajków, no bo jeśli, kurczę, nawet wezmę się za to, a nie wiem, kilka osób dołączy, no to tak troszeczkę będzie mi przykro. A, no i zresztą nawet jakbym chciał, dobra, już trudno, nawet jakby te kilka osób dołączyło, to nie mam banera nowego, bo muszę to sobie ogarnąć na fanpage'a banner i na grupę na Facebooku. Więc tutaj troszeczkę pracy mamy, więc będzie trzeba to po prostu powolutku sobie ogarniać. No, mam nadzieję, że odcinki wam się spodobają. Staram się właśnie tutaj taki mieć content fajny, family, <laughs> że tak to tak powiem sobie w żarcie. Bo chcę, żeby te materiały były po prostu fajne. Znaczy, no żeby wam się podobały, no bo wiecie, no możecie mi napisać tutaj, co wam się nie podoba, co wam się podoba. Oczywiście. No bo to też wiele dla mnie znaczy i oczywiście wasza opinia też jest najważniejsza. Bo to jest tak jak w sklepie. Klient nasz pan, tak? To tutaj można powiedzieć, że widz nasz pan i tutaj widzowie decydują. A, jeszcze warto być na Discordzie, dlatego że pojawiają się tam ankiety i tak naprawdę to wy decydujecie, co nagram, jaki materiał z jakiego serwera. Może nie są zbyt często, bo czasami chcę nagrać taki materiał, po prostu wpadłem, eureka, wow, muszę to nagrać. Więc to jest tak pół na pół.
Będę próbował wbić się z innymi grami. Próbowałem 3 razy chyba na swoim koncie na YouTube wbić się, na przykład z CS-em albo LoLem, no niezbyt fajnie to się przyjęło. Eurotruck, no nie było tak źle, ale wtedy jeszcze nie miałem tego nowego komputera i po prostu filmik był zlagowany, więc myślę, że też dlatego nie było tak dużo odsłon. Będę próbował, mam nadzieję, że pomożecie mi, zostawicie tego kciuka, bo będę próbował. Bardzo chcę, żeby mój kanał też opierał się na tych innych grach, bo jednak tak jak mówiliśmy w pierwszym materiale powrotu mojego takiego wielkiego, no to, że no MTA może kiedyś upaść, tak? No wiadomo, na razie wszystko jest pięknie, ładnie, ale nie wiadomo, co będzie za rok, za dwa. Możliwe skończą się serwery, przestanie się chcieć im dalej je tworzyć, nie będą powstawały pełnowartościowe serwery, więc no, można wiele teorii zakładać, tak? No nie potrafię na ten moment, w sumie nikt nie potrafi odpowiedzieć, bo wszystko się zmienia, tak? Może wyjdzie coś nowego, coś co bardziej zachwyci, kurczę. No teraz góruję te GTA 5 multiplayer i tam bardzo dużo graczy gra. Więc MTA troszeczkę dostało po półce, ale jednak jest coś w GTA San Andreas Multiplayer, czyli MTA, czego nie ma GTA 5, czyli mniejszych wymagań. Tak naprawdę ktoś ze słabym komputerem no nie pogra sobie w GTA 5 Multiplayer, bo po prostu się będzie zawieszało, lagowało, no nie wiem, no po prostu nie będzie tutaj dało się grać, tak? No kurczę, ale się w tym materiale rozgadałem, więc przynajmniej nie będzie nudny, bo cały czas jest jakaś nawika, coś tam gadamy, porównujemy. Wow, co za odcinek pełnowartościowy. A, na 1500 subskrypcji chcę zrobić Q&A. To będzie taki jeden, no największy Q&A na moim kanale, bo żadnego Q&A chyba nie było nigdy, albo był może jeden. Wtedy postaram się, może uda mi się zorganizować jakąś kamerę, nie kamerkę, w sensie, no nie wiem, aparat fotograficzny, bo takim jakość będzie, no niby dobra. Myślę, że teraz nawet lepsze jakość mają telefony niż kamerki, więc kamery takie starszego typu, bo nie mówię o tych nowych oczywiście. I nagramy sobie takiego Q&A i odpowiem wam na pytania. Więc myślę, że warto dobić te 1500 subskrypcji. A wyświetlenia lecą jak chore. Bardzo dużo robię wyświetleń. Teraz wyświetlenia to lajki 30 łapek w górę. No ja, no nie pogada z wami, no bardzo fajnie. Bardzo pozytywnie. Więc wszystko tutaj leci w jak najlepszym kierunku, żeby kanał odzyskał dawny blask. To będzie ciężkie, bo jednak patrząc, że mam 1234 na ten moment subskrypcje, że nie mam zbyt dużych wyświetleń, bo 300 wyświetleń to nie jest dużo. Znaczy, na kanał to nie jest dużo, dla mnie to jest bardzo dużo, więc to tutaj można to podzielić tak naprawdę, no bo patrząc na 1200 subskrypcji, no to powinienem mieć tak po 6, 6, 6, kurde, nie mogę się wysłowić, 600-700 wyświetleń, tak myślę, powinno być minimum. Oczywiście mam materiały z For Life'a, na przykład 2,5 tysiąca wyświetleń, 1100 bodajże.
Więc tutaj zależy też od jakiego odcinka. Ale tak średnio, żebym miał te pół tysiąca, 500, to by było naprawdę, kurczę, super. By był mega szczęśliwy. Teraz już jestem, ale mógłbym być jeszcze bardziej, dlatego zachęcam was. No. Ojejku, nawet nie wiedziałem, że potrafię tak nawijać do was. Naprawdę tutaj udało mi się tak fajnie z wami pogadać, tak od serduszka. Więc ogólnie mówiąc szczerze, plany są na kanał spore. Oczywiście będą pojawiały się streamy, bo muszę, nie oszukujmy się, no streamować, no żeby zdobyć większą publiczność i żeby zebrać na kamerkę, bo wiadomo, znowu nie kupię za 120 zł kamerki, no bo będzie wyglądała tak samo, więc teraz jak kupię to po prostu kamerkę, nie wiem, za 200-300 zł. Myślę plus minus, nawet jeśli zebrałbym więcej pieniążków, no to kupiłbym jeszcze lepszą, czyli jakość materiałów będzie lepsza. Kiedy już kupię tą kamerkę, będziemy kupowali mikrofon, nie wiem, Yeti czy coś z takich już do, też właśnie tak do 500-400 zł, bo ten aktualnie no niby jest dobry, głos już jest taki w miarę normalny, tylko są szumy i nie jestem w stanie tego naprawić, bo próbowałem na wiele sposobów, ale po prostu nie pomaga to. Chyba że wy znacie jakieś dobre sposoby na pozbycie się szumu. Niby mam ten pop filter, znaczy tą gąbeczkę, mam jeszcze pop filter, ale to jeszcze gorzej brzmi, jest tak jakby głos, nie wiem, zatłumiony. Nie potrafię wam odpowiedzieć na to pytanie. Jak to nazwać? A, tutaj musimy wjechać. Więc po prostu tak to wygląda. Dobra, zarobiliśmy 519. Te 900 pelenów to już sobie sam dorobię poza odcinkiem, więc ten odcinek jeszcze odstawimy sobie pojazd gangowy. Jest to Sultan, nie wiem, chyba Fulton 2.2. Więc odstawimy sobie jeszcze Sultana na bazę organizacji, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i będziecie wyczekiwać takich już gotowych odcinków, w sensie z dzień od zera, bo chciałem powiedzieć dzień, od zera do milionera, że po prostu będziemy już kupować, sprzedawać te pojazdy. No, więc jeśli utrzymają się wyświetlenia, no to myślę, że jeszcze zwiększymy aktywność i będzie jeszcze więcej materiałów na moim kanale, bo teraz rzucam tak co 2-3 dni. To w sumie też zależy głównie od nakładu pracy i od wyświetleń. Po prostu mógłbym teoretycznie przez jakiś czas wrzucać codziennie, ale co z tego, jeśli jeden odcinek, nie wiem, zobaczy 90 osób, a drugi przypuśćmy 120, no to jednak tutaj te proporcje się nie wyrównają, dlatego lepiej, żeby odcinek wycisnąć z niego te kropelki i dopiero po prostu wrzucić kolejne. Więc tutaj to jest taki troszeczkę system na wrzucanie odcinków, taki mój, nie wiem czy wiecie, sprawdzę się. Po prostu nie chcę, żeby jeden przysłonił drugi odcinek. No bo jeśli będą dwa, no to ktoś może drugi, nie wiem, ominąć, no ciężko mi tutaj sprecyzować tutaj to. No taka po prostu fantazja i no, co zrobicie? No nic nie zrobicie. Dobra, odstawmy naszą furę gangową. Pozdrawiam oczywiście Legwany, Iguany, Legwany, Iguany.
Dobra, aha, rozwaliłem fajnie, dobra, potem to naprawię. Dobra, postawmy tak, bo lepiej nie będzie. Dobra, dziękuję wam bardzo gorąco, że... Aż walnąłem w mikrofon, że dotrwaliście do końca tego materiału. Nie wiem, czy był krótki, długi, to już sami ocencie. Kolejne materiały będą na pewno różniły się od tego, bo tutaj zbieraliśmy do 15 tysięcy, bo taki będzie nasz budżet startowy. Niektórzy zaczynali totalnie od zera, ale po prostu się nie da, bo kupić perka za 3-4K i go nie sprzedać, no to i zarobić na nim 100 PLN-ów to nie jest zarobek, a tylko marnacja mojego i waszego czasu, bo takich filmików ludzie nie chcą oglądać, bynajmniej tak mi się wydaje, mogę się mylić, ale chcę bardziej właśnie, tak jak wspomniałem, uderzyć z tej grubej rury. Dobra, nie przedłużając, dziękuję i do kolejnych materiałów.